Jak można zauważyć, mam już ponad 1000 elo i nie ukrywając, bardzo chciałbym już zdobyć tego czempiona. Gramy sobie z przeciwnikiem, który ma dużo mniej niż my, więc jeżeli przegramy, to stracimy dużo, ale nie możemy myśleć o przegranej. To jest bardzo ważna rzecz, musimy myśleć tylko o wygranej. To wygląda jak Afryka bądź Australia. Na razie ciężko mi wybrać. Botswanę też trochę czuję. Nie, to nie jest chyba Australia, chociaż trochę cykam się. Wydaje mi się, że gdyby była naprawdę to Australia, to byśmy mieli tutaj pełno słupków. Więc ja stawiam na RPA, chociaż może to być Botswana. Kliknę tutaj okolice, kliknę właśnie okolice Botswany, tak na wszelki wypadek, bo nie jestem tutaj pewny na 100% co do tej lokacji. Okej, bardzo ładny klik, 98 km, ładnie to wyczułem. Przeciwnik też kliknął blisko Botswany, prawdopodobnie myślał tak jak ja, lecz on w innym miejscu i ja tutaj ładnie inkasuję punkty. Okej, co mamy napisane? Stop. Dobrze, to nie są francuskie okolice, ale co do Kanady wydaje mi się, że dobrze myślę. Tutaj bezpiecznie bym kliknął jakieś okolice Toronto, nie wydaje mi się, że będziemy na zachodzie. Na wschód może troszkę, ale wydaje mi się, że Toronto, jeżeli chodzi o Kanadę, tutaj będzie najbezpieczniejsze. Dokładnie, były to okolice Toronto, przeciwnik bardzo mocno na zachód i zadajemy ponad 3000 punktów. Język, który wygląda jak turecki, ponieważ to może być po prostu turecki. Jeszcze tak oglądam się na niebo, czy nie jesteśmy przypadkiem w Albanii, ponieważ ten język tam jest trochę podobny, ale jednak wydaje mi się, że nie. I że jesteśmy po prostu w Turcji. Albanii mielibyśmy na niebie te lifty. Dobrze, to jest raczej Turcja po prostu. Bezpiecznie kliknę okolice Ankary, no raczej to będą te zachodnie okolice, może bardziej na południe, tutaj Antalya. Okej, przeciwnik na Łotwie, była to Turcja, tylko że w sumie na totalnym wschodzie. Udało nam się wygrać tego duelka. Lecimy po czempiona i gramy kolejną gierkę. Okej, przeciwnik z dosyć podobnym elo co ja, z Ukrainy ziomek, przywitajmy się z nim kulturalnie. No i zaczynamy, runda pierwsza. Czuję klimat mojej ulubionej Ameryki Południowej, chociaż to są na razie przypuszczenia. Jak tak patrzę, to może być po prostu Meksyk. Pokaż mi słup elektryczny. Czy on pasuje do Meksyku? Pasuje do Meksyku. Wydaje mi się, że na Meksyku pozostanę. No, czuję bardzo vibe Meksyku. Jeżeli to nie jest Meksyk, to naprawdę mam bardzo duże problemy z Ameryką Południową. I w sumie to jest środkowa taka potoczna. Albo nie no, Meksyk to jest już północna. Dobrze, tak, był to Meksyk. Jestem bliżej 100, no prawie 200 kilometrów. Fajnie. Przejedźmy się trochę. Tam jest tablica, jakiś baner. Okej, to może być, to jest raczej Ukraina, mamy czerwone auto. Przeciwnik od razu gesuje. Ja lubię klikać, czekaj, pokaż mi vibe ogólnie tego terenu. Chociaż trochę wygląda polsko. Kliknę na zachód od Kijowa.
Okej, bardzo ładnie przeciwnik. Coś tam mi zadaje. Już widzę, że w rundzie trzeciej jest moja ukochana Australia. Okolice Wiktorii bym kliknął po prostu. Tak mi się wydaje, że może najwyżej... Nie, Queensland raczej nie. Okolice Wiktorii? Dobra, no jednak Queensland i nad Brisbane. No przeciwnik tutaj dużo bliżej. No nie podoba mi się ten fakt. Nie lubię Australii jako kraju w GeoGuessrze, ale to o tym już mówiłem wiele razy. Dobrze, runda numer 4 to bardzo dziwne Stany. Może to być też Kanada, ale jeszcze nic nie mówię, ponieważ chciałbym cokolwiek znaleźć, co może mnie naprowadzić. Przeciwnik zagesował. Irving, mówi mi coś ta nazwa, ale ja nie wiem, co kliknąć. Nie wiem, czy kliknąć w Kanadę, ale zupełnie nie mam pojęcia gdzie. Jest tutaj bardzo dziwny klimacik, jednak to były te wschodnie rejony. 3800 inkasuje, dam mu GG, bo bardzo ładnie zagesował. Był taki vibe, tylko ja nie umiałem go dopasować. Taki vibe zupełnie odróżniający właśnie to miejsce od innych. No ale tutaj jesteśmy w Japonii. Powinienem chyba czegoś poszukać, mając 300 HP, ale oszukam śmierć i zagesuję bez szukania. Przeciwnik jest bliżej, ale czy to już wystarczy? Niestety tak. No i cały progres poprzedniej gierki leci do kosza, gramy kolejnego duela. Coś bardzo długo czekam na tego duela. O, akurat wykrakałem, przeciwnik z Korei Południowej. Prawostronny ruch widzę. Są znaki z obydwu stron, to może być Hiszpania. Blachy auta by mi się teraz przydały, jak mam być zupełnie szczery. Okej, zagesował bardzo szybko. CM, dobrze, to jest Hiszpania. CM to może być od CM. Murcja może? Od czego jest droga CM? Nie wiem, ale przeciwnik bliżej, 100 km. Dobrze. Nie ma co tutaj się nad tym rozwodzić. Jeżeli oczywiście, widzu, lubisz content z GeoGuessera, możesz zostawić łapkę w górze. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, możesz to zmienić. Język wygląda na khmerski, chociaż nie wiem, czy to nie jest... Nie no, to jest khmerski chyba. Pokaż tutaj, będzie lepiej widać. Sprawdźmy tutaj. Okej, khmerski. Nawet mamy Kambodża. To jest marka piwa, jeżeli się nie mylę. Przeciwnik, bardzo duża pomyłka, postawił na Nigerię. 4800 wlatują, albo bardziej uciekają z jego konta. GG nam dał. No ale w rundzie trzeciej widzę Rosję, jeżeli dobrze widzę. Salem Petrole... A, tutaj jest dosyć ładna droga. Czekaj, czerwone auto. Pokaż jeszcze raz ten napis. Czy jest literka? Nie, to nie jest Ukraina. Dobrze, przeciwnik gesuje. Ja kliknąłbym bezpiecznie okolice Moskwy. Ta droga jest bardzo ładna. Okej, jednak nie, jednak dużo bardziej na wschód. Przeciwnik nieznacznie bliżej z okolic Finlandii. Też miałem takie myśli, ale jednak wolałem kliknąć bezpieczne okolice Moskwy, ale niestety widzę teraz Australię i nie cieszy mnie to totalnie, bo jak każdy dobrze wie, nie znam się na Australii.
Tutaj była tabliczka, czy mi się wydawało? No coś niby jest. Przegrać się jeszcze nie da na szczęście, więc ja zagram dosyć szybko. To nie będą okolice Wiktorii, może jednak bardziej te wschodnie, te zachodnie, ale ja kliknę w Queensland, na tą drogę niech będzie, zobaczymy, czy to nie będzie głupie. Ja na Australii totalnie strzelam, ja nie ukrywam, jakby kilka takich miejsc, takich krajobrazów charakterystycznych mam już w głowie. Wiem, że powinienem się tego nauczyć, ale no tak, mówiłem, że nie wygląda mi to na Wiktorię i to jest Wiktoria. Dobrze, tysiaczkę i tak przeciwnik dostał, bo postawił na okolice Perth. Runda numer 5, europejsko. Słupki. Żółte to są litewskie, czy ja mylę? Nie. Tak, dobrze pamiętałem, litewskie. No 7 km różnicy to jeszcze nie wystarczy, by wygrać, ale zabrałem przeciwnikowi tyle punktów, że teraz ma równą setkę. Runda numer 6 to już podwójny mnożnik. Okej, czy to jest... To wygląda jak Nowa Zelka. Czy jest tam słupek? Dobrze, jestem bliżej wystarczająco. Dobra, kliknąłem bezpiecznie. GG dla przeciwnika. 15 na plus, okej. Może być. Zagrajmy jeszcze jednego. Okej, po 5 minutach dostajemy przeciwnika, który ma tak samo praktycznie wyglądającego skina jak mój. Dziwne, po lewej wyglądamy praktycznie tak samo. To są Stany. Jeżeli dobrze widziałem, to nasz przeciwnik jest ze Stanów. Może być to też Kanada, ale raczej bym tutaj klikał Stany. Co, czy mamy coś? North Adams. Nie będę mu dawał czasu, bo jeżeli dobrze widziałem, to on jest ze Stanów, więc on może tutaj ogarnąć. Kliknąłem w co? Ja kliknąłem w Virginię, tak? W ogóle to teraz trochę głowę laguje, bo nie wiadomo, kto jest bliżej. W sensie nie wiadomo, kto to ja, ale tak, jestem bliżej. Laja Burger, to logo mi się trochę z tym nowym Burger Kinga kojarzy. To jest chyba Korea czy Tajwan? Pokaż język. Nie, to jest Tajwan? Tak, to jest Tajwan. Będę klikał po prostu okolice Tajpej, bo jest dosyć... No widać, że jesteśmy w mieście. Zobaczymy, jak fajnie to będzie wyglądać na Tajwanie. Dwa ludki, które są dosłownie takie same. No tak samo kliknęliśmy, no ja nie wiem, który to mój, który to jest jego, tak szczerze. Ale zadałem mu 5 punktów, chociaż tyle. Europejski vibe, ale na razie nic nie wiem. Czemu on już zagesował? Ja nie wiem, czy to nie jest Francja? Okej, Włochy, no dobra, ale okej, jestem bliżej. Ale dziwne. To jest Korea. Pod Seul bezpiecznie. Trochę puszuję, ale wydaje mi się, że push na takim kraju to nie jest nic dziwnego. Ale naprawdę, śmieszne to jest, że mamy dosłownie taki sam skin. On miał jedynie chyba bodajże spodnie inne niż ja, ale i tak tego nie widać. Tutaj przynajmniej na tym awatarze, więc... Czy jest auto? Bo to normalnie bym powiedział, że jesteśmy w Kolumbii. Okej, przeciwnik oddał guess. To już jest mnożnik. Nie no, jest pełno żółtych, to musi być Kolumbia.
Okej, znowu praktycznie taki sam klik, tylko tym razem on jest bliższy ode mnie. Nie wiem, w tej lokacji miałem taki vibik Peru trochę, ale dobra, runda numer 6, podwójny. Żółte blachy widzę i trochę mnie dziwi ten widok odnośnie tych żółtych blach. Czekaj, co to są za flagi? A, to Lipton. Czekaj, czemu tu są żółte blachy? O co chodzi? Co to jest za lokacja? Czemu ja nie wiem, gdzie ja jestem? To nie jest Holandia przecież, nie? To jest Holandia, ale dziwne. To była jakaś Holandia przy plaży. Totalnie nie czułem tutaj vibe'u Holandii, jak mam być zupełnie szczery. Co to za znak? To wygląda trochę jak Argentyna, może czarny tył? To jest Brazylia? Nie, to nie będzie Brazylia. Pokaż blachę. Ja bym powiedział, że to jest Urugwaj. Okej, bardzo ładnie, to był Urugwaj. 700 km bliżej, ile zadamy? 1500. Aha, to jest 2,5, a nie 1,5. No tak, ja przeczytałem, że jest 1,5 damage. A to już jest potrójny, dobrze. I znowu mamy czarne auto, ale to jest bardziej Peru. I ja się nie będę tu chyba zastanawiał. Mam nadzieję, że to jest Peru. Okej. Jestem bliżej 300 km. Czy to wystarczy? Dokładnie tak. GG dla przeciwnika. No i 19 na plus. 1044. Gramy ostatniego. Widzowie, my już jesteśmy naprawdę bardzo blisko czempiona. Nie uda się go zdobyć raczej w dzisiejszym odcinku, ale jeżeli wygramy tego duela, to w kolejnym odcinku wydaje mi się, że mogą być fajne emocje. Dobrze, dostałem przeciwnika, który ma odwróconą flagę Polski, Lodi z Indonezji. Okej, co mamy tutaj? Okej, to jest to samo. No ja czuję vibe jakiejś Brazylii. To może być Brazylia. Tylko gdzie? Taka ładna? Gdzieś okolice Rio de Janeiro? Okej, żartowałem. Nieważne. <laughs> Ojej, dobra. No właśnie, w ostatnim odcinku chyba też było podobnie, ale obiecuję, od teraz się odkuję. Nie no, teraz to wygląda jak Austria. Słupki austriackie, zgadza się. To będą bardziej okolice Innsbrucku, gdzieś tutaj, bo jest dosyć górzyście. Trochę bliżej jestem, coś tam zadaję, fajnego nawet. I runda trzecia prezentuje nam auto, które wygląda jak auto, które było w Katarze. Jakbym zobaczył arabski język, to bym był pewny na 200%. Okej, zniknęło to auto. O, jest flaga, dobra. No i jednak Emiraty. Okej, przeciwnik, bardzo duża pomyłka, postawił na Senegal. Zadajemy prawie 5000. Ja bardzo bliziutko, 9 km od celu. No przeciwnik w lekkim strachu pewnie. Nie ogarnął niestety, ale to była bardzo myląca lokacja. Chociaż ja teraz jestem w strachu, nie ukrywając, bo jesteśmy w Ameryce Południowej. Jest białe auto. On ma ogar w Ameryce Południowej. Dobra, Peru. Jesteśmy w Peru. Dobrze, że to znalazłem. Peru też może być. Kliknę okolice Limy bezpiecznie, ale się cieszę, że cokolwiek znalazłem, bo mogła być lipa. Chociaż wydaje mi się, że to może być bardziej północne Peru.
Cajamarca może, te okolice, coś takiego. Okej. Jestem bliżej. Czy to wystarczy, żeby wygrać? Niestety nie. Runda numer 5, półtora. Język angielski. Może być UK, może być Irlandia. Przejedźmy się trochę, żeby ogarnąć język. Bardzo dziwnie się tu jedzie, co jest grane? No, ja raczej byłbym tutaj za Wielką Brytanią. Okej. A jednak to jest Irlandia. Dobrze. 21 km bliżej. 80 damage'a zadajemy. 67 ma przeciwnik. Fajnie, dobra. I runda szósta. Lewostronny ruch. Język. Fajnie, przydałoby się, nie ukrywając. No wydaje mi się, że to jest raczej Indonezja. Okej, jest bliżej, ale to nie ma aż takiej dużej różnicy, bo dosyć podobnie kliknęliśmy. 190, dobra. I teraz mnie ciekawi, co będzie w tej rundzie. Czy to jest Nowa Zelandia? Marula Springs, ja tego szczerze, widzowie, szukam. Droga numer 7, czy ona gdzieś tutaj jest? Okej, mam Hanmer Springs, 95 km, dobra, to jest północ wyspy, droga numer 7, Hanmer Springs jest na południe, czyli będziemy jednak bardziej na północ, drogą numer 7, czyli gdzieś tutaj, no nie wiem, coś takiego, dobra, klikam. A Marula Springs gdzie jest? Gdzieś tu blisko? Tu jest Marula Springs, dobra, powinienem być dosyć blisko. Okej, jestem bliżej 20 km, raczej to wystarczy. Wygrywamy tego duelka, GG dla przeciwnika. Kończymy dzisiejszy odcinek z wynikiem 1054. W następnym odcinku możemy już go zdobyć, wiadomo, o czym mowa. Pa, pa.